Cześć kochani, słuchajcie, na moim kanale nigdy w życiu nie było żadnych makijaży, żadnego get ready with me i tak dalej, i tak dalej, bo wiecie, ja maluję się sama dla siebie, nie potrafię jakichś wymyślnych makijaży robić, ale że właśnie się ogarniam, to pomyślałam, że po prostu włączę kamerę, pokażę Wam kilka rzeczy, pokażę Wam też, jak sprawdza się ta gąbeczka e, z tej serii Makeup Artist e, z Ebelin, ta nowa. Ja już ją zmoczyłam. No i mam tutaj, wiecie co, dużo kosmetyków z Bell, które dostałam, więc no pomyślałam, że po prostu ja będę się malować, będziemy trochę robić tutaj pitu pitu. No i przy okazji zobaczycie te kosmetyki w akcji. Co z tego <laughs> wyjdzie, nie wiem. Mam nadzieję, że filmik nie będzie jakiś mega, mega długi. No, więc co? Powiedziałabym, zaczynamy. Ja tutaj mam e, z boku lustro, więc będę trochę się tak profilem e, patrzeć do Was, no ale ja muszę mieć tu duże lusterko, wiecie jak to jest, jak się jest ślepym. Słuchajcie, na twarz nakładam mojego ulubieńca ostatnich czasów Bell e, Illumi Corrector Lightening Skin Perfection Makeup Long Lasting w odcieniu zero jeden Light Beige. Wygląda tak o. Jak mówiłam, będę go nakładać tą gąbeczką z Ebelin. On jest jasny, jak widzicie. Ja już mam na twarzy krem i tak dalej. Więc jedziemy z koksem, jak to się mówi. A oczywiście, tak jak mówiłam, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że ja nie potrafię wymyślnych makijaży i to raczej będzie coś takiego dziennego, e, dlatego też, że zaraz się zabieram, e, przynajmniej mam w planach zabrać się za nagrywanie e, filmików dla Was, e, bo mam do nagrania dwa, więc chciałam się troszeczkę ogarnąć, żeby ludzi nie straszyć, czy w sumie Was nie straszyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O! Powiem Wam, że bardzo, bardzo fajny jest ten podkład. On nie ma nie wiadomo jak mocnego krycia, raczej, raczej słaby, takie wiecie, w kierunku można powiedzieć B B kremu. Ale ja ten podkład wręcz uwielbiam. Kupiłam go w Biedronce za jakieś śmieszne pieniądze, bo nie wiem, on dziesięć dwadzieścia złotych więcej na pewno nie kosztował. A... I naprawdę się z nim polubiłam. O! Dobra. Co teraz? Teraz przypudrujemy twarz. Ja tutaj po pędzle, wybaczcie, że ja tak na Was bezpośrednio nie patrzę, ale, <clears throat> ale muszę widzieć, co ja tutaj wyprawiam. Przypudruję twarz e, Bell Secret Tail Matte Touch Face Powder. Tak o wygląda. Tylko delikatnie, żeby mi się nigdzie nic nie zważyło.
O! Nałożymy bazę. Gdzie ja mam bazę? Bazę mam akurat z Urban Decay, którą już męczę, słuchajcie, półtorej roku. Ona pół roku ważności ma. Ja ją mam półtorej roku w użyciu, ale jak widzicie, już jest naprawdę dobrze zużyta. I powiem Wam, że mi się z nią nic nie dzieje, pomimo, że no jakby dawno jest po terminie. Eyeshadow Primer Potion, tak się nazywa. Więc nakładamy troszeczkę na powieki, bo ja muszę mieć bazę, ponieważ ja mam relatywnie, relatywnie tłuste powieki i e, ktoś do mnie pisze. Relatywnie tłuste powieki i mi się inaczej nic e, na nich nie trzyma. O. Dobra, zabieramy się za brwi. I tutaj browy z Anastazji. Wiecie, że ja swoich brwi nie maluję, bo ja mam permanentny makijaż, ale gdzieniegdzie yy, no odznaczają się, wiecie, gdzie nie mam włosków, dlatego po prostu tylko delikatnie kredką jakby to wypełnię, czy dopełnię można nawet powiedzieć. O, bez jakiegoś większego tam-tam. Za oczy się zabierzemy zaraz. Mam nadzieję, że wy w ogóle cokolwiek widzicie. O. I przejadę brwi jeszcze żelem utrwalającym, żeby siedziały tam, gdzie siedzieć mają. O. Ja, ja mam brwi nierówne, jak zresztą większość ludzi, także. Co teraz? Korektor. Korektor mamy też z Bell, Hypoallergenic Lightening Concealer. Mój jest w odcieniu zero jeden. Wygląda tak o. To jest w pędzelku wykręcany, hopala. Widzicie, on jest żółty, ale to nic.
Wszystko trochę nie po kolei robię. Normalnie robię to w innej kolejności, ale jakoś tak wyszło. O! On rzeczywiście dosyć ładnie rozświetla. A ja mam dosyć spore cienie pod oczami, niestety. No cóż zrobić? Taki wiek. Jakiegoś mocnego krycia pod oczami dzisiaj nie potrzebuję. Mi się zbiera dzisiaj. O. Przypudrujemy moim pudrem z Laura Mercier rozświetlającym. Delikatnie. Ja nie wiem jak wy, ale ja zawsze jak korektor rozprowadzę i pudrem, to ja jeszcze zawsze palcami przejeżdżam, jakby wklepuję, dlatego że mi się często korektory zaraz zbierają i w sensie nie, że ważą, tylko um, no wchodzą od razu w zmarszczki, tak? No ja niestety głębokie zmarszczki mam, nic na to nie poradzę. Tak to już jest. Dobra, baza jest. Um, nałożę mój ulubieniec z N Y X-a Jumbo Eye Pencil w odcieniu sześćset siedemnaście Iced Mocha na całą powiekę. To jest piękny brąz. Uwielbiam. O! Co mi się tu palec odcisnął? Oj Boże. Najpierw na jedną. Troszeczkę rozsmaruję, rozprowadzę. Powiem Wam, że te <clears throat> cienie w kredce, one są rewelacyjne i bardzo fajnie się utrzymują. Są mięciutkie i powiem Wam, że też bardzo przyjemnie się e, dają rozblendować. O! Bierzemy się za drugie oko przy okazji. Ja już je dosyć, dosyć dobrze zużyłam, zwłaszcza ten brązowy. Ten brązowy bardziej niż, niż tamten różowy. Ale lubię oba tak samo.
O. Wiecie co, do roztarcia pod spodem wezmę inny pędzelek. Ten o. Z paletki z Bell. I tym oto troszeczkę rozetrę. Tak delikatnie. Te cienie się dosyć mocno osypują niestety, ale powiem Wam, że paletka jest naprawdę, naprawdę fajna. O, ja nie wiem, ile Wy w ogóle z tego będziecie, <clears throat> będziecie widzieć. Teraz nałożę jeszcze w załamanie trochę tego cienia. Ja już jak widać te dwa cienie, tego i tego, dosyć mocno używałam. O. Rozetrzemy to znowu. I jeszcze dołożę troszeczkę cienia z Narsa w odcieniu Himalia. Lilka coś tam marudzi. Tego cienia też już dobrze używam, jak widać. Tylko ja go daję tylko troszeczkę na środek powieki, bo on jest błyszczący mocno. O! I na sam koniec biorę pędzelek i czystym pędzelkiem jeszcze raz próbuję wszystko rozblendować. Tak. I w kąciki dołożę troszeczkę rozświetlacza, rozświetlacza, tak, z Bell Hypoallergenic Face and Body Illuminating Powder. Prezentuje się tak o, tu gdzieś mam taki malutki pędzelek, tylko niech ja go znajdę.
Ja mam nadzieję, że ten aparat w ogóle ostrość łapie. O, teraz bierzemy się za rzęsy. Ja podkręcam zawsze zalotką, bo ja mam rzęsy proste jak drut i one nieładnie wyglądają, jak nie są podkręcone. Bazę także zawsze używam, dalej jeszcze używam tej P S e, Lash Primer z Primarka, chociaż ona już jest, no, troszeczkę już taka średnia, że tak to nazwę. Wszystkie odgłosy, jakie gdzieś słyszycie, to albo jeżdżące auto, pomimo że mam okno zamknięte, albo Lilka szaleje tutaj ze swoimi zabawkami. O, i drugie oko. I jedziemy z tuszem. Pierwszy tusz to jest Secret Tail Volume Define Mascara z Bell. Ja fajną szczoteczką i szybko nakładam, bo mam bazę, żeby mi nie zaschła. Bo jak zaś zaschnie, to będzie kicha z kaszaną. Ciężko mi się nią tuszuje rzęsy, powiem wam. I ona jest relatywnie sucha i je trochę skręca, nie skręca, tylko skleja. A więc podejrzewam, że długo się nią cieszyć nie będę. Może was trochę w tą stronę przekręcę to tutaj, to to jest moje lusterko właśnie. A, nie bardzo. Efekt mi się nie podoba, rzęsy są posklejane, więc bierzemy maskarę z Soap and Glory. Ja zrobiłam ostatnio błąd, bo mam bardzo dużo maskar otworzonych i przez to one mi wysychają. Kurczę, coś mi one wszystkie sklejają rzęsy.
Już trochę lepiej to wygląda, ale wezmę jeszcze jedną maskarę, którą tylko po prostu do rozdzielania rzęs w sumie używam. To jest ta z Benefitu Rolla Lash. Jedna z moich ulubionych. Zresztą wiecie, bo to moje trzecie miniaturowe opakowanie i pełnowymiarową też miałam. Kurczę, no co się dzieje? Coś moje rzęsy mają dzisiaj niezły, niezbyt dobry dzień. O. Dobra, niech tak to zostanie. Na tym oku te rzęsy tutaj z przodu nieładnie wyglądają. Ale niech już tak będzie. Co jeszcze? Róż przydałoby się nałożyć. Róż też mam z Bell. Kupiony też w Biedronce. Pocket to Skin Preset Róż w odcieniu zero pięćdziesiąt trzy numerek chyba. Więc nakładam, on jest matowy. Ja go jeszcze nie używałam chyba, jak się nie mylę, na policzki. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Powiem Wam, że ma bardzo chemiczny zapach. Taki mało przyjemny. Ja zawsze daję dużo różu, dlatego że ja, widzicie? Dlatego, że ja to zaraz rozetrę wszystko. W kamerze to wygląda ekstremalnie. Ale możecie mi wierzyć, że aż tak ekstremalnie to to nie jest. Teraz nałożymy jeszcze trochę rozświetlacza tego, którego nakładałam w kącikach. Jego też jeszcze na twarzy nie używałam. Hu. On brązowi, trzeba będzie go dobrze rozetrzeć. I zabieramy się za rozcieranie. Gdzie jest mój kabuki?
Bo po roztarciu zawsze taki delikatniejszy efekt jest, chociaż kamera widzę, że strasznie przekłamuje. No ale jest jak jest. O. I spryskam, spryskam twarz, słuchajcie. P dwa Perfect Face Prep plus Fix Spray, bo jestem właśnie w fazie testowania go. Dosyć dużo go nałożyłam, ale to nic. <clears throat> I niech no ja zobaczę, przydałoby się też z Bell jakąś szminkę nałożyć. Ja tu sobie ściągnęłam wszystko i z Bell wezmę Matte Liquid Lips Dream, matowa pomadka w płynie w odcieniu zero jeden. Zobaczymy. Mm, jest taka nawet dzienna, wiecie co? Zobaczymy, jak bardzo matowa będzie. Teraz robię jeszcze to, co zawsze robię, jak nakładam takie pomadki. Ściągam po prostu nadmiar. I znowu mi się na zębach osadziła, no. Liluniu, zejdź. Też macie taki problem, że często właśnie takie płynne pomadki osadzają wam się podczas nakładania na zębach? No. I to by było na tyle. Tak wygląda mój makijaż dzienny, delikatny, rozświetlony. I to był taki test na żywo, można powiedzieć. Także, kochani, to by było na tyle. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!